No.
I co? Też taki Jan. Dwóch Janów było. Jeden, co śpiewał, to na jego śpiewak mówili.
Mhm.
Pojechał do Ameryki, to zakatrupili tego Jana, śpiewaka.
A czemu? Za co?
Nie wiem za co, za darmo w Ameryce.
Przypadkiem.
Może i przypadkiem, nie wiem.
No.
I co? A ten drugi Janek,
Było nie jechać.
wiesz, ja mu nie mówiłem jechać.
No. A.
I co? Ten drugi Janek zaprosił nas na poczęstunek do kobiety, swojej jakiejś tam koleżanki.
Mhm.
I chcę zadać tobie, Rafale, tobie, Wojtku,
Teleturniej się zaczyna, bo 10 pytań. <laughs> No, pytaj, Krzysiek.
z czego ono i co, z czego gotowała zupę i jakie mięso dodała.
A to przed chwilą w filmie mówiłeś, tak?
A to inna kobieta.
Ale to inna kobieta.
Tak.
A, no to ja nie wiem. Bo to jak inna kobieta, to inna sprawa.
No,
To ja nie wiem.
to mów jaka. Co ona dodała do zupy?
Żabie łódka.
Nie, Wojtek.
Żaby.
<laughs> Całe żaby.
Nie. Wiecie co zrobiła?
No mów.
Zabiła kota.
Naprawdę kota zabiła? Ja cię kręcę.
Kota zabiła?
No. A co ten kot jej zawinił?
Nie wiem, nie wiem. Kota czy kotkę.
Mhm.
I wiesz, skórę zdjęła, a mięso ładnie przyprawiła i do garnka wrzuciła.
Mhm.
Podeszła do nas, a my, wiesz, ja to tam nie piłem, a resztę pili. Ja to piłem napój bezalkoholowy.
Mhm.
I co? Te resztę wypili? A ja się tak spytałem. Ona spytała się u mnie. Smaczne mięsko? Ja mówię, no dobre. A z czego to jest mięso? Wieprzowinka czy cielęcinka? Ona tak stoi, a my tak siedzimy tak jak tu.
Mhm. No.
Jeszcze nawet dłuższy stół.
Mhm.
I tak ona mówi. Nic nie odpowiedział tak. Miau. Ja mówię, czyje? Miau. Ja pierwszy toaletę stała, drewniana, ja do tej toalety palec w gębę, żeby to wszystko już wyrwało mnie. Wyrwało. Za mną ten Janek i resztę ludzi. Kolejka była do tej toalety. Niektórzy to wiesz, po ścianach tam po tej toalecie tynkowali, wiesz. I wiesz, na drugi dzień Janek mówi, idziemy znowu. Ja mówię, wiesz co, Janek, ja kupię kiełbasy, A zresztą ja mówię, jak chcecie, to ja przyniosę z domu kawałek szynki, kiełbasy kawałek, palcówki.
A dzisiaj piątek, szynki się nie je.
No, dzisiaj postne.
I powiem, mówię, jak chcesz, Janek, to przyniosę to i
No. Ale Krzysiek, w Chinach jedzą mięso z psa na przykład.
O.
Nie?
co?
Mięso z psa jedzą w Chinach.
Idź ty.
Albo węże jedzą.
I powiem, że chcesz, to zrobimy tam za zakładem ławeczka jest, trawka zielona jest, kupimy sobie orężatkę i sobie zjemy i rozejdziemy się.
O. Ale Krzysiek, z drugiej strony, bo też ludzie niektórzy, że kota nie zjeść, a świnkę można zjeść, albo krówkę. No i to i żyje, i to i żyje.
I to jest mięso, i to mięso, nie?
No.
A ty by kota zjadły?
Czasami co tam? Ja bym nie zjadł akurat, ale ja w ogóle mięsa dlatego nie jem, bo myślałem, że...
A mama zjadłaby kota?
Moja mama?
Tak.
Zapytam. <laughs> No ja nie wiem, chyba nie pewnie.
A tata?
A tak jak tobie, a ty jadłeś, bo nie wiedziałeś. A? Bo co?
Bo ona zapytała się, czy smaczne mięsko.
No ale to jakbyś wiedział, to byś nie jadł, tak?
Kota?
No? No nie jadłbyś.
Pewnie. Ja to zupę by, wiesz co?
No dobra, ale świnkę byś zjadł, no.
Ja to idę.
No.
Bo ja świnki jadłem.
No a świnka zwierzątko i kotek zwierzątko, nie? To czemu można jeść świnkę, a kotka nie można?
No.
Ot pytanie. <laughs> To ciastko, Krzysiek.
Już mucha poszła.
To ciastko było.
I powiem dla was, Rafał zadał, że świnkę można zjadać, bo jest inne mięso chyba.
No, pewno inne mięso, bo inne zwierzę, nie?
No.
Wiesz. Albo na przykład właśnie, że...
Ale to zwierzę domowe, a kot jest niedomowe.
No tak. No. No też domowe.
Niekoniecznie. Koty są dzikie. Dzikie, rozumiesz? One, o tak, one tylko się przychodzą łowić, wiesz, dla swoich dzieci.
Dzikie? No.
Wiesz co łowią?
Myszy.
Myszki i szczury.
No.
Tak. I to skradają się jak...
Nie, no ja, Krzysiek, myślę po prostu, że to dlatego, że wiesz, że mało mięsa jest w kocie, nie? A w śwince jest więcej mięsa, że to ludzie tak praktycznie, że jak byś chciał utuczyć kota, to byś tuczył, tuczył, tuczył.
To przyrównuj jaki kotek mały, a przyrównuj trzodę chlewną.
No. No tak jak mówiłeś, że świnka 120 kilo, nie? A ile kot waży? No parę kilo waży, no.
8.
No na przykład, no. No to nie utuczysz dużego kota.
No do 10 kil. Nie.
No.
Bo padnie.
Ale jak byłby głód, pewnie ludzie by jedli, wiesz, wszystko. Jak był głód gdzieś tam, pamiętam, Na wojnie, czy to na Ukrainie, to i konie jedli.
Nie jedli. Nie jedli. Co jedli?
Konie na przykład. Bo w Polsce też koni się nie je w sumie, koninę.
Przepraszam, przepraszam bardzo.
No.
Koninę ja jadłem. Bardzo smaczne.
Ale mało się je w Polsce. Nie jest tak popularna.
Ja koninę jadłem.
No ja wiem. W innych krajach jest bardziej popularna jest konina.
Jakie smaczne mięsko. Wiesz, jak czasami koń padnie, okuleje czy coś takiego i padnie,
Mhm. Mhm.
to u nas byli takie, i tutaj byli w Białymstoku. Na Bema była taka, się nazywała sklepik Tania Jadka.
Mhm.
I wiesz co? Tam było i konina, i świńska, i cielęcinka, <clears throat> i baraninka, i kaczka, gęś, jak przypuśćmy coś stanie się, nogę złamie czy coś, to już to kiedyś państwo liczyło w odpad.
Mhm. Mhm.
I nie puszczali na przemysł, tylko sprzedawali dla ludzi.
Mhm.
I ludzie tam, ja sam jeździłem tam na Bemę i kupowałem mięso. Tam kiszki można było dostać świńskie. A teraz to wszystko jest na o.